Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Od Komuny do Fortuny. I ze mną dzisiaj jest Ziutek, oczywiście. Przywitałbyś się.
Dzień dobry.
O, no właśnie. No i ogólnie to dzisiaj e, oporowa akcja, jedna sześćdziesiątka i nasze silne ręce kontra snopki. E, no to Ziutek, nie wiem, czy sobie trzydziestką jedziesz, czy sobie e, pójdziesz piechotą? Chociaż w sumie najpierw słomę pozbieramy, co?
A idę.
Bo w sumie...
Mm, bez różnicy w sumie to jest.
No, ale dobra, ja... Albo dawaj nawet na tą łąkę, to idź tam powoli, ja jadę do sąsiada po przyczepy. Chodź.
To co, dojdę na łąkę.
A, chyba że chcesz mi podpiąć przy okazji, no to się nie obrażę. Dobra, tutaj trochę wymusiłem, ale to tam mniejsza. E, lecę do sąsiada pożyczyć e, przyczepy, no bo tak stwierdziliśmy, że naszym rozrzutnikiem to byśmy dwa dni zbierali te snopki. A tutaj sąsiad ma przyczepy dwie. To czemu by z tego nie skorzystać? Oczywiście ja już go poinformowałem wcześniej, że będę chciał sobie pożyczyć. O, przewody mnie zapnij. Dobra, to jedziemy najpierw po te snopki z trawy. W sumie i tak wszystko będzie razem leżało, więc to tam nie ma jakiejś dużej różnicy. Czekajcie, włączę sobie kierunkowskaz. Chociaż czasami by się przydało. Z takim zestawem to ciężko. No jak widzicie, dość, dość fajnie się sześćdziesiątka z takimi autosankami prezentuje. Ziutek, co myślisz, żeby sobie kiedyś taki zestaw sprawić?
Będzie pieniądze, to się kupi, nie będzie pieniędzy, no to się zdruci.
No, ale nie wiem, byśmy brali D czterdzieści sześć czy D pięćdziesiąt?
D pięćdziesiąt, ale z kiprem.
No, też tak myślę. Chociaż w sumie można by było jedno tako wziąć, jedno tako. Tam nie musiałyby mieć obre... O...
Kuźwa, będziesz ty zboże zwalał ręcznie łopatą, ja nawet nie tykam tego, pierdzielę to.
No dobra, przekonałeś mnie.
<laughs> Jeszcze mi życie miłe.
Ty, a wiesz co jest najgorsze? Że ja na pusto tu nie mogę podjechać. Pa.
Tech, już się... Co jest grane?
Ty. sześćdziesiątka z mocy opadła.
Ale ty się tam... Ale ty tam ledwo idziesz.
Ale dobra, czekaj, no może się wtarga. Miejmy nadzieję. Jak nie, to rozepniemy i będziemy przepinać.
Aj.
W sumie mogliśmy wziąć sześćdziesiątkę i trzydziestkę, ale trudno. No, wtarga się czy nie? Potem będzie ciekawie z tymi pełnymi wjechać. Tutaj. Ale może się jakoś uda. A ty już na łące jesteś?
No.
To czekaj, ja tu się wdrapuję na asfalt. Jak asfaltu złapię, to już pojedzie.
O, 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 mówiłem.
Może i tak będzie.
Włączymy sobie, żeby się nie czepiali. Dobra, jadę. A ciekawe jak ja przez ten przejazd tam, żebym ja się nie zakopał z tymi przyczepami, będzie ciekawie.
No życie, no jak to się mówi.
Nie no, jakoś sobie damy radę. No tutaj z górki to na luzie leci. Czekajcie, ja zasygnalizuję, że będę skręcał, bo tutaj te sześćdziesiątka to słabe hamulce ma. W ogóle trzeba jakiś chyba większy ciągnik kupić. Jakąś osiemdziesiątkę czy coś.
Dokładnie.
Oczywiście jeszcze nie...
Ja też tak sądzę.
Co?
No nie! Wiedziałem, że się to wywali.
Co ty robisz?
Układam kostki właśnie, ale gdzieś do bloku, ale chciałem tak wysoko ustawić, że aż się powywalały.
Ach. Uwaga, uwaga. Przejazd prawdy. Ła! Poszedł. Co? Z czego ciacho?
<laughs>
E, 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 e.
Ej! <laughs>
Weź, bo mi film zablokują. Pan przypomni, ile pan ma lat?
O. <laughs> Tyle co ty.
No nie, no ja już ja mam skończone.
<laughs> No mi tylko ty jesteś o kilka miesięcy ode mnie starszy tylko.
O.
Zaledwie.
Ty, weź podjeżdżaj sześćdziesiątko, co?
Czemu?
Bo yy, ja klamkę zgubiłem. I wejść, wejść nie mogę.
Czy rachubę? No kurwa, muszę przez okno wyjść.
<laughs> Klam, a ty chudszy jesteś, to się zmieścisz.
Hmm.
Mnie się ostatnio przytyło trochę.
No ty, no ty zawsze spasiony byłeś.
Eee, spierdzielaj. Ale tak ogólem to serio przytyłem ostatnio. W sensie w realu, nie? Z całych sześćdziesięciu pięciu na całe sześćdziesiąt dziewięć, nie?
No grub. O, to ja... O Jezu, to ja to redukcja jest dobra.
No, a ty ile ważysz? Pod ile, ile ważysz, ile mierzysz?
<laughs> Tylko że ja mam wzrost sto dziewięćdziesiąt i waga, no to siedemdziesiąt kilo, nie?
Ty masz metr dziewięćdziesiąt wzrostu?
No.
Że ty jeszcze ode mnie wyższy jesteś?
No.
Czym cię tym w domu karmili? Growerem dla świń, czy co?
Nie, taką redukcję miałem.
Boż.
Ale, ale ja taki chudy nie jestem, tylko bardziej rozbudowany, nie?
No ja to jestem taki typowy szczypiorek, ale ja mam cel w tym roku yy, do siedemdziesięciu pięciu osiemdziesięciu kilo się wbić, nie? To już bym nie był taki chudy.
No ja bym wolał być chudy niż gruby.
Ale wiesz, no ja do bycia grubym mam jeszcze bardzo daleką drogę, nie?
No, no nie wiem.
Ej, chodź sobie, będziemy podwarzątki zbierać, bo tak to się tylko nalatam. Ty.
E, przynajmniej schudniesz.
Ej, przewody to wszystkie popodpinane, czy co? Bo ona sobie nie radzi.
Wszystkie.
Dobra, wezmę tamto, pozbieram. Ale walnie to idzie. W sumie nazbieramy sobie dwie przyczepki, bo ja jeszcze nie mam pomysłu, gdzie to zrzucić. Chyba be-, trzeba będzie w stodole, nie?
No.
Żeby to nie pomokło. Ale myślę, że siana fajnie nam starczy na ten sezon i na następny. Jeszcze tak trochę kminiłem, bo mamy to samo zbierająco, co nie? Można by było drugi pokos zrobić, albo wziąć od kogoś w dzierżawę z hektar. I wiesz, zrobić pryzmę, nie? Tak troszkę.
Wiem, o co chodzi.
To wtedy moglibyśmy taki pełnoprawny T M R robić. Ej, ale fajny klimacik to ma. Tylko te kostki są brzydko poukładane na tej, tej, na tej przyczepie. Słaby ten yy, muzin.
O kurwa!
Lakier mnie na sześćdziesiątce po, porysujesz. I szkoda, że, szkoda, że nie można zrobić czegoś takiego, że sobie wysiadasz, rzucasz na przykład jedynkę i ten ciągnik tak pomalutku jedzie, nie?
No dostałeś już tam. A to w dziewiętnastce jest.
Było coś takiego?
Jest.
A jak ten vehicle, ten control, tak?
Jest ten mod.
Czy jakoś tak? Czy ten gearbox?
Mm, blok tempomatu on się nazywa.
A. A to może i w dwudziestce jest.
Nie. Jeszcze chyba nie. Chociaż może i się mylę.
No ja też się nie wypowiem. A ja tak patrzę, że będziemy mieli z jednego pola to przyczepę.
Oj, jej, jej, jej. Siup.
My jak ci Hindusi na TikToku układamy, nie? sto dziesięć procent przyczepy. Ale oni tam takie cuda robią, nie? Ciągnik, nie wiem, na przykład sto koni, a ciągnie ze sobą pięć przyczep z, z kostkami.
Delikatnie dach zaje-, zajubałem.
No widziałem właśnie, że nie dorzuciłeś. A już wiem, czemu te klamki czasami nie mogę otworzyć, ty.
Czemu?
Bo jak kostkę złapię, to takiej yy, ucisku tego dostaję. <laughs> Ręki i nie mogę tej klamki potem złapać.
Oj!
Muszę se rękę poruszać i wtedy już klamkę mogę złapać. No serio.
To ci problem.
O, pa, jeszcze wlezie.
Łapaj bombę.
Dobra, e. Ty no. Ciekawie, ciekawie wyszło, bym rzekł. Ogólnie nagrywamy to dla was w niedzielę o godzinie dwudziestej piątej.
What the fuck, tak wcześnie.
No, jutro do szkoły.
Znaczy tak późno. Nie chce mi się, już umieram.
No, ja mam jeszcze dwie kreskówki, muszę się nauczyć. Znaczy na jedno się nauczę, a tam drugo, nie wiem. Lepiej dostać jedną pałę, a z jednej dostać dwóje na przykład, niż się nie nauczyć na żadno.
Nie już.
I wiesz, w sensie, bo...
Nie.
Nie, wiem, że się nie nauczę na Angola i na Niemca. <laughs> To nauczę się na Niemca, bo Niemca trochę bardziej rozumiem niż Angola. W sensie akurat to, co mamy do nauki. A jak mam dostać jedną pałę, a dwie pały, to wolę dostać jedną pałę.
Mm, ja mam chuj do dupy plan, nie chcę się nie chcę mi się nawet żyć. Z niego na uczelni.
Na uczelni. Uczelnię to ty będziesz miał na studiach, mordo.
Ech, nie chcę mi się, nie chce mi się, kurwa.
O, pa. Już pełno. Czekaj. Powiem tym y, muzinom, żeby poszli na drugo to. Ej, to trochę przypał. <laughs> Bo myślałem, że jeszcze słomy sobie pozbieramy, a tutaj...
Nie. Nie tym razem.
No. To najwyżej ja będę u siebie... Chcesz do siebie odcinek zaraz nagrać?
Nie, raczej chyba nie.
A. A ja bym do siebie chciał, bo jak ty mówisz, że ciebie nie będzie, to co ja sobie nagram?
Bano niestety trzeba... <laughs> Co ty robisz?
Tak, tak, ja sobie stwierdziłem, że podjadę, szybciej będzie. Dobra, tylko to jeszcze tylnie to pozbieramy se słomo.
Do...
Co ty robisz? Człowieku.
Kurwa, gdzie jest ta kostka?
No.
Op!
Chłopie. B H P, ja wiem, że B H P, czyli bezpie- bezpieczeństwo hamuje pracę, ale trochę uważaj. To co, siadaj na dyszel, tylko mi nie spadnij.
E, dobra, jedź. Jedź tym szrotem.
Ale, o, dobra, lepiej nie.
O, o, o. Dobra, ja to na kostkach będę.
Siedzisz na kostkach? O, i spadł.
Ta. Kurwa, wcisnął sprzęgło.
Ej, u-, uwaga, bo ja, uwaga.
A idę se z buta.
Uwaga, bo ja muszę dobry rozpęd wziąć. O, a już chyba wiem, gdzie miniaturkę zrobię nawet. Cicho, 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 cicho. Ej, no zakopałem się. Nie!
<laughs>
Sprrr. O kurwa. O Jezu.
O,
Ej, co my teraz zrobimy?
kurwa, po trzydziestkę i tura i walczyć chyba trzeba.
Weź, chodź, odepnij tylnio. Ej, no i się teraz zatrzymałem, się nie ruszę.
Ale wyprostowałeś ją. Dobra, Sharp, teraz! Do przodu! Nie cofaj już!
Aha.
No ale do dup, ale do dupy ta sześćdziesiątka, to trzydziestka by to lepiej pociągnęła.
Ty, no to teraz trzeba po trzydziestkę chyba lecieć. O, wiesz co? Weź, rozepnij mnie. Ale przewody to zapnij. Bo bez przewodów to na pewno nie odjadę. Dobra, e, nie, puść, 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 puść. Odepnij mnie, odepnij, odepnij, odepnij. Ja podjadę bokiem. Spróbuję ja w bok scholować. No, mówię ci, że nie podpinaj.
Kur... To nie ujdzie tak szarpać. Chyba.
Patera. Tylko żeby nie leżała, bo będzie śmiesznie.
Ciągnij! Eee, ty, coś tak cinko to widzę, wiesz.
Leć po sąsiada, do pociągnik do sąsiada. A. Ty, czekaj, ja zadzwonię do Zdzicha, polecisz pociągnik najwyżej od niego.
Chyba.
Dobra, to widzowie, za chwilę się widzimy. Dobra, widzowie, witam, jak widzicie, Ziutek już jedzie. Dawaj, dawaj, ja tutaj już sześćdziesiątkę rozszczepiłem.
Czekaj.
Czekaj, to od razu podepnę ten, yy, to przyczepę, żebyś dwie ściągnął. O, oczywiście jakbym mógł podpiąć. Weź podepnij to tylnio, co? Bo ja nie mam umiejętności.
Czekaj, bo ty te...
No dawaj.
Jak nie masz, co ty pierdzielisz?
Dawaj, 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 dawaj. Tylko uważaj, bo to nie nasz ciągnik. Jak ty... O, ty, ty, kurzy. Dobra, czekaj, przewody. Dawaj.
I ogień! Ciśnij, malina!
Dawaj, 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 dawaj.
Biegi redukujemy.
Ej, ale ciężko ma, nie?
No bo kurna te biegi się redukują. Ja nieprzyzwyczajony do tego.
Ej. My żeśmy po pijaku to prasowali? Czy to zielone kostki, czy co? Że to takie ciężkie?
<laughs> Ty. Nie wiem w sumie co się stało.
Dobra, wiesz co, targaj to, ja pojadę za tobą. Pewnie sąsiad się flaszki wymagał za pożyczenie.
No trochę.
Kierunek wrzuć. Uważaj samochód.
Już widzę, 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 tylko muszę większy łuk wziąć, bo kuźwa go złapię.
Dobra.
Dobra.
Ogień. Dawaj tam y, na te pole, co koło domu mamy.
Na razie to muszę trochę podtargać się.
Ej, no, bez kitu.
Ty, my na pewno, my na pewno trawę żeśmy prasowali trzy kamienie.
No ja nie wiem, ja to myślę, że my chyba zielonkę sprasowaliśmy. <laughs> Że to nie siano, tylko zielone poszło.
<laughs> Ty, jest problem. Coś ciężko to idzie.
No nie gadaj.
O kurwa, ty wstaję, zaczynam wstawać powoli, czekaj, jakoś się wczołgam.
No nie gadaj.
<laughs> Tu chyba do drugiego sąsiada pęda trzeba. O kurwa, jakie jajca.
Nie, pomału się wtargasz. No jak ten się nie wtarga, to już w ogóle. Dawaj, dawaj, nie stawaj, nie stawaj, nie stawaj, nie stawaj, nie stawaj.
O kurwa, kurwa, koniec.
Nie stawaj, nie, targasz się, targasz się, jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Przednie napędy Rio. Kurwa, ja podskakuję już.
Na asfalcie?
<laughs> Tak, bo się umyka.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Kurwa mać.
Dawaj, da... O Jezu, jaki korek z tyłu.
Dawaj, malina.
Wiesz co? Ty jedź, ty jedź asfaltem, nie zjeżdżaj tam na bok, bo nie podjedziesz pod tą górę.
Kurwa. <laughs> Ty, ja ci powiem, zegary to tu już świrują w tej Proximie.
No, a ja patrzę...
Co my żeśmy narobili, kurwa?
Ja... Ja nie wiem, co my prasowaliśmy i w jakim stanie my to prasowaliśmy.
<laughs>
Ale dobre, krowy będą jadły. Chłopie, jak tam pewnie... Jak tam pewnie zbicie to było na dwieście procent ustawione w tej prasie.
O Boże.
Już wiemy, czemu ta sześćdziesiątka tak jęczała, jak prasowała.
Co my żeśmy odpieprzyli? O, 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 o!
Jedź, jedź prosto, nie skręcaj tu, jedź prosto cały czas, nie? Tam w lewo, na, na asfaltem, asfaltem.
O, kurwa mać!
No ruszysz, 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 dawaj, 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 dawaj.
Tam za blisko nie bój, bo jak ci wrzucę bieg w dupę zapieprzysz sąsiadowi, to dopiero będziesz miał.
Eee, znaczy wiesz, przyczepę to tam się nic jej nie stanie. Bardziej maskę by zgniotło w sześćdziesiątce. Dobra. Ogień. A jaki korek za nami. Dobrze, że policja nie jechała.
To by było ci.
Tylko bo tak jedź, żebyś ich nie wywalił, co? Bo już nam starczy dzisiaj tego wszystkiego.
Postaram się.
Ale cie- ciekawe te kostki wyszły.
Takie ciężkie grubasy. Ty! Jak ty żeś to stawiał, że tu kostkę jednej brakuje w środku tego rządka?
Gdzie?
Na przyczepie. Co tu się stało?
Nie. Nie, przecież jej nie było. Na tej tylniej ci chodzi?
Na przedniej.
A nie wiem. To ci...
W środku.
Widzisz, no... Tak wyszło. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Wiesz gdzie jechać?
No.
To jedź, ja sześćdziesiątkę zostawię. Nie będę już tam jechał. I pozbieramy sobie to drugą przyczepę, żeby dwie pełne były. I się będziemy z wami żegnać. Ja sobie skręcę. Tutaj w prawo dawaj.
Kurwa, panie, to żeś z... Ej.
No mówiłem ci, że na te pole koło domu. Stój, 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 stój!
Nie, tu... Dobra.
Stój. A. Te, te są chyba e, not niekompatybilne.
Inne. Bo żeśmy kuźwa takie żeśmy sprasowali. Efekt jojo.
Ja widzę, że my te kostki to wszystkie po pijaku robiliśmy. Te jakieś inne, te inne.
<laughs> Kto prasował? No ty to prasowałeś, ja tu kosiłem pole.
A, bo tu pamiętasz to jak ty kosiłeś pole, to ja tu harnasia piłem. To tak wyszło teraz.
No, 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 spróbuj tam zobaczyć, czy to zadziała w ogóle.
No, czekaj, raczej wątpię.
Muszę, trzeba pewnie by było je wyrzucić. Oj, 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 oj.
O kurwa mać.
Oj, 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 oj.
No to z... Oj, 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 oj.
Dobra, widzowie, y...
<laughs> Nie.
my kończymy odcinek.
Nie, będziesz to sam ładował.
Będę.
Pierdolę to robotę. <laughs> Nie. No dać mu coś, on to wszystko spieprzy. Nie mam sił do ciebie, kurwa mać.
No. Dobra, widzowie, kończymy, bo jak widzicie tutaj te kostki są już z jakimiś, nie wiem, dziwnymi rzeczami, y, jakieś ciężkie, wybuchowe i w ogóle.
Mm, kurwa mać, nie. <laughs>
Do następnego odcinka, <laughs> cześć i czołem.
Nie, kurwa pierdolę, to idę do sklepu.
No, siema.